Ne kadar para kaldı?
Schöne Grüße aus İstanbul.
Halo, pozdrawiamy, jesteśmy cali i zdrowi.
Kenara geliyorum. Euro, dolar öyle diyeyim. beş liradan sekiz lira oldu. E, benzini dedim hani hanıma da diyorum şimdi diyorum benzin menzin bir pahalanacak. Haydi vay alır yok. Aynı fiyatta tuttular.
Şuraya bak nerede?
Buyur oğlum.
Yenge çekiyor. <laughs> İndiğimizde de çekiyordu bizi.
Tamam, sağ olasın.
Sağ ol abi.
Teşekkürler. Hadi hayırlı işler.
İyi tatiller.
Sağ olasın.
Thank you. Bye bye bye.
Teşekkürler. Pa.
Ben de şimdi yenge binerken çekiyor ya. Dedim acaba bunlar turist mi? Bazen takside üçgen yapıyor ya. Hani kayıt amaçlı hani plakasını alıyor. Şu merdiveni çıkarayım abi.
Tamam, bırak bırak çıkar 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 çıkar.
Abi tamam.
Sigara içeceğim ben zaten.
Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tym razem nie z mojego małego saloniku w Wiedniu, ale jak wiecie, jesteśmy w Stambule i witam Was z naszego dużego balkonu w Stambule. Moi drodzy, podróż minęła nam bardzo fajnie. Szybciutko, w ciągu dwóch godzin znaleźliśmy się w Stambule. No, powiem Wam, że było dosyć zimno wieczorem, bo tylko było czternaście stopni. I tak dosyć wilgotno, ale dzisiaj rano wstaliśmy i przywitało nas już w Stambule bardzo piękne słoneczko. Dużo chmurek zostało przez wiatr przewianych. Yy, Moi drodzy, dzisiaj po śniadanku musimy jechać do Kajana mamy i przywieziemy ją tutaj do nas. No i żeby mogli się Kajan i mama nacieszyć sobą. My się dzisiaj wybieramy do, tutaj do stambulskich parków. No, bardzo chciałabym Wam pokazać te przepiękne tulipany. Mam nadzieję, że, że, że jeszcze, że jeszcze <clears throat> te piękne aranżacje będziecie mogli razem z nami podziwiać. Zapowiadają na dzisiaj dziewiętnaście stopni, więc szału nie ma, no ale żeby tylko nie padało. Tutaj troszkę krajobraz się zmienił przed naszym domem. Naprzeciwko dom został wyburzony. Mówiłam Wam, że od pewnego czasu w Stambule jest polityka taka, że wszystkie stare budowle albo mieszkania, które nie spełniają wymogów bezpieczeństwa, jeśli chodzi o potencjalne zagrożenie trzęsieniem ziemi, więc te budynki sukcesywnie są wyburzane i na to miejsce są budowane nowe, już bezpieczniejsze. No, zaraz Wam pokażę tutaj, jaki mamy teraz widok z naszego tarasu.
O, tutaj wyburzyli budynek, no i postawili płot. Nie wiem, co tutaj wybudują. Oby nie coś bardzo, bardzo wysokiego. <laughs> Oczywiście w ogródku wszędobylskie koty wylegują się. Zobaczcie, przecież oni, one tutaj są panami. Tutaj widzicie, jest jeden kot i tam gdzieś widziałam też jeszcze inne. Są nawet trzy. Całe szczęście, że na, bal-, na balkon i na taras nie wskakują, tylko sobie tutaj rządzą w ogrodzie. Ten ogród tutaj, y, przed, przed naszym budynkiem należy do wspólnoty, do wszystkich mieszkańców. Wszyscy tutaj mogą sobie grillować, siedzieć, nawet taka altana jest, a tam z tyłu za tą biedną palmą znajduje się domek dla kotków. No, palma jak była byle jaka, tak byle jaka jest, ale jakoś w tym roku nie ma aż tak dużo żółtych, żółtych tych liści, czy jak to tam się mówi. No i tak, moi drodzy. Więc pomału będziemy się zbierać, bo jak mówiłam, musimy odebrać Kajana mamę. No i będziemy sobie tutaj wszyscy razem. A więc do później.